Wielkie brawa dla niego!
Jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł na to czas. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas.
Chciałabym złożyć wyrazy szacunku i uznania rolnikom krzeszyckim. Bardzo dziękuję za zaproszenie na jubileuszową 15. Krzeszycką jesień. Jestem tu z Państwem właściwie chyba od chwili powstania tej pięknej imprezy i muszę pogratulować organizatorom, wszystkim liderom miejscowym, którzy zorganizowali to naprawdę piękne święto rolników. Powiat sulęciński cały jest piękny, ale myślę, że największym, najważniejszym symbolem rolnictwa w tym powiecie są właśnie Krzeszyce. Gmina Krzeszyce, w której każdy z nas może kupić najpiękniejsze, najsmaczniejsze warzywa i owoce. Wszyscy to wiemy i zawsze jak przejeżdżamy przez Krzeszyce, to robimy tu zakupy. Ja osobiście też. Nie ma lepszych pomidorów niż te krzeszyckie, które nieraz przy drodze kupuję. Gratuluję tych plonów pięknych, tegorocznych rolnikom krzeszyckim. Jestem, powiem Państwu szczerze, zbudowana tutaj starostami tych dożynek. Jak widzę, że tutaj pani Bożenka i nasz starosta tak pięknie sprawują władzę na roli, na ziemi i są tacy młodzi, a jednak potrafią przejąć po swoich dziadkach, bo wiem, że pan Kaźmierczak to przejął naprawdę tradycje rodzinne i gospodaruje na tak wielkim gospodarstwie, więc gratuluję Państwu, gratuluję starostom dożynkowym. I kochani Państwo, zasłużyliście po całym roku ciężkiego trudu i pracy rolniczego na wypoczynek, na tą piękną zabawę. Bawcie się dzisiaj zatem najlepiej jak potraficie. Niech Wam dopisuje słońce nie tylko tu na niebie, ale i w sercu. Wszystkiego dobrego.
Drodzy uczestnicy wspaniałej Krzeszyckiej Jesieni, chciałbym wam podziękować i tym utytułowanym, i tym, którzy pracowali na roli, i tym, którzy przyszli na to wspaniałe święto, za uśmiech wtedy, kiedy podawałem wam chleb. Ten chleb sprawiał wam radość. Wiecie, jak ważny jest dla nas chleb, ale wiecie także, jak trudno nieraz o to, aby ten chleb wypiec i aby potem, panie wójcie, można dzielić, prawda?
Serdecznie wam dziękuję za ten uśmiech. Powiat sulęciński rolnictwem stoi. U nas w Gliśnie odbywają się wspaniałe imprezy. U nas są dożynki powiatowe, ale finał jest zawsze w Krzeszycach, panie wójcie. Gratuluję, dziękuję i obyśmy dalej mogli się cieszyć w tej gminie, dla której rolnictwo jest najważniejsze, która rolnictwem jest najmocniejsza i która z powodzeniem walczy z Sulęcinem o prymat na dożynkach powiatowych. Oby tak zawsze było, żebyśmy spodziewali się tutaj i tutaj podsumowywali rolniczy trud. Trud obfitujący chlebem, ale także innymi płodami roli i wspaniałymi zwierzętami, które dzisiaj na wystawach będziemy oglądać. Przyjmijcie serdeczne pozdrowienia i podziękowania od samorządu powiatu sulęcińskiego. Cały powiat się cieszy i z wami tutaj bawi, bo widziałem mieszkańców wszystkich gmin powiatu, no i wielu, wielu spoza powiatu, z całego lubuskiego. Czego serdecznie, panie wójcie, gratuluję, wspaniałej zabawy życzy samorząd powiatu sulęcińskiego.
Dziękujemy za te miłe słowa i życzenia. Czy ktoś z gości zaproszonych chciałby zająć jeszcze głos? Jeżeli nie, to przystępujemy do oceny wobec tego. Państwo, moi goście.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, będzie teraz trwało tutaj liczenie poszczególnych głosów, prezentowanych wieńców oraz innych tutaj, jakie przygotowaliśmy dla Was atrakcje, czyli stoisk.
Długo w sercach naszych miłość do ziemi tkwi, tak długo pozostaniemy w naszej rodzinnej wsi. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im błogosławi za ten codzienny trud. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im błogosławi za ten codzienny trud. Jak długo nasi rolnicy będą orać i siać, tak długo w naszej ojczyźnie nie będzie chleba brak. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im błogosławi za ten codzienny trud. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im Błogosławi za ten codzienny trud, bo nasza matka ziemia to najcenniejszy skarb. Ona nas żywi, ubiera od niepamiętnych lat. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im błogosławi za ten codzienny trud. Niech żyją nam rolnicy, niech żyje chłopski ród, niech Bóg im błogosławi za ten codzienny trud.
I wielkie brawa dla Wodziszanki, wielkie brawa!
Chodziła po polu i zbierała kłosy. Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, co ma jasne włosy. Tego chłopca kocham, tego chłopca kocham, co ma jasne włosy. Co ma jasne włosy, a oczy niebieskie. Nie oddałabym go, nie oddałabym go za berło królewskie. Nie oddałabym go, nie oddałabym go za berło królewskie. Bo berło królewskie nie ma tej słodyczy. A dziewczyna czasem buziaka użyczy. A dziewczyna czasem buziaka użyczy. Buziaka użyczy, przytuli do siebie. A chłopczyna myśli, że jest w siódmym niebie. A chłopczyna myśli, że jest w siódmym niebie. Że jest w siódmym niebie, między aniołami. A on jest na ziemi, a on jest na ziemi, między panienkami. A on jest na ziemi, a on jest na ziemi, między dziewczynkami.
Raz.
Dziecięcy z Muszkowa.
Nasi mili goście, pięknie Was witamy, a nasz mini kabarecik serdecznie zapraszamy. Dziś Wam przedstawimy 7 dni z życia gminy, a oto dzień pierwszy, czyli kurki.
O, Krukowa! A dokąd pani jedzie? A właściwie prowadzi rower. Zepsuł się?
Nie, rower dobry, ale w krzyżu lumbago, spuchnięte stawy, do sanatorium pojechać trzaby pojechać i leczyć kości, ale z wyjazdem wieczne trudności.
Więc gdzie to się pani wybiera z tym koszykiem?
Trudno o forsę i skierowania, więc pani kochana, wybrałam się po kurki, może już w lesie urosły od rana.
A to nie do Krzeszyc. Gdzie pani jedzie? Kurczaki zamówi pani w sklepie u Gilowej.
Ale ja nie po te kurki fermowe, tylko leśne.
W skupie nie ma, to i w lesie nie ma.
Och, od czego zacząć? W co włożyć ręce?
Widzi pani, bo w życiu to jest tak. Różne typy tu się wszędzie znajdzie. I młodzież, i starców, tylko rolników jak na lekarstwo. Dobrze, że choć kury i kurki trzymają, a nie jak mówił mój Kaźmierz, chwasty.